Hej, hej kochani, e, witam się z wami w czwartek, jest godzina szósta pięćdziesiąt, ponieważ e, właśnie się szykuję do pracy i e, postanowiłam się, że dzisiaj się do was odezwę. E, w ogóle od razu przepraszam was za światło, no ale jest wcześnie rano, jest ciemno jeszcze. E, mam tutaj tylko taką, wiecie, lampkę mm, podblatową. Zobaczcie, jak mnie obsypało w ogóle jakieś tacy nieprzyjaciele, nie wiem, o co chodzi. Nieważne, słuchajcie, zaczynam e, dzień od tego mojego koktajlu i już sobie tutaj przygotowałam e, natka pietruszki i to wszystko wrzucam do e, Thermomixa. Co w ogóle nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebna tak, natka pietruszki, potrzebna nam będzie e, pomarańcza i taką ofiletowaną pomarańczę przekrawam na cztery części i powiem wam, tak, i znowu tak mam, e, że jak się uprę na coś, na śniadanie, to potem jem, wiecie, to codziennie. I tak samo jest z tym koktajlem, jak z tym wcześniejszym, wiecie, tym białkowym. No ale teraz wracam na, na Orbitrek, wracam do treningów, więc e, taki białkowy koktajl będę sobie pić po treningu. Dobra, banan pokrojony też w plasterki. To, to, to. Aha, jeszcze dla mnie ważna jest cytrynka. Zawsze wciskam jeszcze cytrynę, żeby tak przełamać ten smak. I mam cytrynę bio z Lidla. Że tak, że tak powiem wam, nie oszczędzam tej cytryny. Nawet ja lubię, jak jest ten smak taki lekko kwaskowaty. Yy, dobra, teraz trochę miodu. I do tego woda mineralna, słuchajcie, odrobinka, żeby nam się tutaj trochę, wiecie, jakiegoś płynu zrobiło. I tyle. Taka filozofia, blendujemy. Ja blenduję to zawsze na tych największych obrotach w Thermomixie, także taka piękna, zielona szklaneczka z rana. Uwielbiam, słuchajcie, takie koktajle. Też wam kiedyś mówiłam, że kiedyś w ogóle nie jadłam śniadań. Nie lubię, wiecie, na śniadanie zjeść na przykład takiej bułki z serem, z pomidorem, chleba w ogóle, jakoś tak, no, czuję się taka od razu z samego rana taka, wiecie, zapchana, obklejona jakąś taką bułką i nie wchodzi mi to. Aha, i co wam jeszcze chciałam pokazać? Oprócz tego, że się tak trzymam i piję ten e, koktajl, taki właśnie, taki zastrzyk witamin e, i energii z rana, zwłaszcza, słuchajcie, pietruszka ma w sobie bardzo dużo witaminy C. Ostatnio się suplementuję.
I biorę sobie tak witaminę D trzy i to jest taka witamina D trzy dziesięć tysięcy. Biorę również cynk mm, i odkąd zaczęłam brać tą witaminę D, dużo lepiej się czuję. Też Wam mówiłam, że... Yy, mówiłam, nie, bo mówiłam, chyba Wam mówiłam, że biorę teraz melatoninę yy, na godzinkę przed zaśnięciem. Czasem mi się zapomni, ale staram się ją brać. I naprawdę odkąd też, nie wiem, czy te suplementy, te koktajle, te mela-, ta melatonina i to wszystko, że tak powiem, razem. Jestem w miarę wyspana e, i wstaję rano z jakąś energią i nie wiem, ustawiam <laughs> jedną, dwie drzemki, a tak to po prostu, no, dramat. I mam tutaj jeszcze coś takiego nowego. Mam to z polecenia od mojej koleżanki, która jest naturoterapeutką. Sprawdziła już na sobie. Nie wiem, czy to konkretnie ten produkt, ale sprawdziła na sobie na pewno suplementy, które wpływają na paznokcie, skórę, włosy. I mimo tego, że ma piękną cerę, jest młodą, piękną osobą, to i tak było widać jakby efekt na jej skórze, że wygląda ta skóra dużo ładniej, dużo lepiej, dużo zdrowiej, chociaż wydawałoby się, że już lepiej wyglądać nie może. Natomiast ja z uwagi na, tak jak Wam mówiłam, i ostatnio dużo stresu i jakby ten taki spadek odporności, wiecie, długo nie mogłam się pozbyć tej mojej opryszczki z ust, zamówiłam sobie coś, co wpływa na, o, tu jest tak, ochrona komórek przed stresem oksydacyjnym, odporność, zmęczenie, czyli coś idealnie wydawałoby się dla mnie. Suplementuję się tym dopiero od tygodnia. Dodatkowo jakby wszystkie inne aspekty też są wdrożone, czyli te witaminy, koktajle i tak dalej. I powiem Wam, że naprawdę bardzo dobrze się czuję. Jeżeli yy, chodzi o ten produkt, to jest to produkt z Health Labs. Yy, zobaczcie sobie na ich stronie, mają dużo fajnych, różnych produktów kierowanych do problemów właśnie jakichś skórnych, właśnie na wypadanie włosów, na łamliwe paznokcie. Yy, to jest Protect Me Immune Plus. Tu jest sto dwadzieścia kapsułek, bierzemy dwie kapsułki e, dziennie, czyli starcza nam to na dwa miesiące. I to jest, że tak powiem, taka prawie pełna kuracja. Powinno się wziąć dwa miesiące kuracji, miesiąc przerwy, dwa miesiące kuracji. Dam Wam znać, yy, natomiast chyba też skuszę się na coś na, na cerę, bo jakby moja cera ma takie, wiecie, yy, lepsze, gorsze yy, dni. Yy, I teraz ma gorsze dni. Aha, a w ogóle, kochani, dzisiaj jadę do e, pani doktor medycyny estetycznej. Mam nadzieję, że uda mi się zabrać Was ze sobą. Jeszcze nie wiem, czy będę mogła tam coś ponagrywać, czy nie. E, ja Wam mówiłam na Q and A, że tam prawie rok temu robiłam sobie lekką, e, lekkie wyrównanie asymetrii na górnej wardze.
I tym razem chciałabym je tak bardzo delikatnie powiększyć, to może też zbyt duże słowo, ale chciałabym je tak, wiecie, mm, ujędrnić, jakby, żeby one miały taki efekt właśnie nawilżenia, wypełnienia, takie, żeby były takie, wiecie, soczyste. O, tego słowa mi brakowało. Na pewno będą troszeczkę też większe, wiadomo, że to się trochę łączy, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Trochę się tego obawiam, bo wiecie, nie chciałabym jakiegoś takiego efektu, wiecie, zbyt, ym, zbyt dużego. Chciałabym, żeby to wyglądało dalej naturalnie, e, tylko żeby po prostu były te ustka takie ładniejsze. Dobra, kochani, wasze zdrówko, e, piję koktajl, idę się e, w coś ubrać, wyciągnąć coś z mojej świeżo uporządkowanej szafy. Pewnie dzisiaj padnie na jakąś sukienkę. Dzisiaj, słuchajcie, jest e, plus cztery stopnie, już o szóstej pięćdziesiąt, czy tam już siódma pewnie jest. Um, ale jest taka mgła, słuchajcie, i jest tak ślisko. Właśnie Michał mi pisał, że właśnie dojechał do pracy i na drogach jest po prostu miejscami szklanka. Także koktajl, biorę swoje suplementy, słuchajcie, e, i zaraz się do Was odezwę, bo chciałam Wam też pokazać e, nowy podkład, który sobie kupiłam, a którego jeszcze nie używałam, więc zaraz sobie zobaczymy, e, czy fajnie się nakłada i czy fajnie kryje, zwłaszcza że ma dzisiaj e, co kryć. Jestem z powrotem. <laughs> Ubrałam się, już mam na sobie tą sukienkę, którą widzieliście w jednym z Mierzymy. I co Wam dzisiaj chciałam pokazać? Chciałam Wam pokazać podkład, który jest już dawno znany. Jest to drogeryjny podkład marki Wet 'n' Wild i to jest ten Photofocus. Ja mam też z tej serii korektor pod oczy, więc też muszę go wygrzebać, znaleźć i może sobie w komplecie użyję dzisiaj do tego podkładu. Powiem Wam, że tak na szybko go złapałam w Rossmannie, kosztował czternaście złotych, więc no nie był to jakiś majątek. Mm. Ale nie wiem, czy nie kupiłam sobie za ciemny kolor. Także e, testujemy. Tak jak mówię, moja buzia dzisiaj e, ma trochę niedoskonałości, więc będziemy mieć co... E... Aha. Nie lubię, nienawidzę tego, słuchajcie, tej szpatułki. No ale trudno. Wolę taką, wolę takie, wiecie, z pompką. Uuu. Tak patrzę w podglądzie, że w podglądzie nie wygląda taki ciemny, ale powiem Wam, że no jest pomarańczowy. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale to nie jest mój kolor. Hmm. No nic, zobaczymy. Mam nadzieję, że się w ciągu dnia nie, dodatkowo nie utleni i nie będę wyglądać, słuchajcie, wiecie, jak brzoskwinka.
Jeśli go rozblenduję, to ten kolor nawet się wtapie, ale no myślę, że będę dzisiaj wyglądała na opaloną. Zobaczymy, jak on się będzie nosił. Jeżeli po dzisiejszym dniu okaże się, że całkiem, całkiem, pojadę sobie do Rossmanna i kupię sobie kolor jaśniejszy, jeśli jeszcze będą, bo one były w jakiejś mega wyprzedaży, bo to w ogóle była chyba, nie wiem, likwidacja tej kolekcji albo coś takiego. Powiem wam, że fajnie kryje. Mm, widać trochę na kamerze, że widzicie, do szyi jest taki pomarańczowy. Muszę sobie tą szyję trochę chyba a, przypudrować i dekolt. A już mi się marzy, słuchajcie, słońce. Opalanie, muśnięta skóra słońcem. Okej, całkiem fajny jest ten podkład. Fajnie się, znaczy na pewno bardzo fajnie się go nakłada. Ma taką właśnie leistą konsystencję. Ja uwielbiam taką konsystencję i lubię, jak to mi się wszystko tak, wiecie, klei. Um, ja też nie mam idealnej skóry, to była problematyczna od wielu lat skóra, mam rozszerzone pory i po prostu jak to jest taki, wiecie, gęsty, kleisty podkład, to ja mam wrażenie, że po prostu wszystkie te pory są takie, wiecie, zapchane i, i to tak dwa razy gorzej wygląda niż nawet bez podkładu ta buzia. No i teraz do tego mam ten e, korektor, e, też ten Photo Focus, czy jak ta seria się nazywa, Wet and, Wet and, <laughs> Wet and Wild, o. E, I wtedy też go sobie kupiłam troszeczkę za, e, za ciemnego. Za ciemnego podkła- e, korekto, korektoru. Jesus. O. No zobaczymy, jak się będzie to wszystko trzymało. I czy ja, tak jak mówię, po godzinie dwóch nie będę wyglądać jak, jakbym, wiecie, z Egiptu wróciła. No, z tym korektorem tak się tutaj fajnie rozświetliło nawet, więc spoko. Zaraz się trochę przy, przypudruję, przybrązowię w odpowiednich miejscach, bo modelujemy trochę tą buzię, to mm, może będzie inaczej wyglądało. I dzisiaj, słuchajcie, mam e, ochotę na tą moją e, paletkę z Nude by Nature. E, to jest ta paletka, którą mm, wyhaczyłam w T K Maxie, ale to są produkty, które bywają w Douglasie. Mm, natomiast nie wiem, czy one są stacjonarnie, na pewno są online. I tu mamy takie, widzicie, trzy produkty. E, jasny e, do konturowania i taki, wiecie, a la bronzer. Więc zaraz sobie tutaj trochę wymodelujemy. O, buźkę. I tak, kochani, trochę się boję tych ust, jak to wyjdzie. No ale cóż, trzeba, e, trzeba spróbować.
Też nie jadę, wiecie, do jakiejś tam e, byle kogo. Jest to e, w ogóle lekarz e, medycyny estetycznej. E, nie wiecie, jakaś tam kosmetyczka czy, czy kosmetolog, który w sumie nie powinien wykonywać takich zabiegów. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze e, iść do kogoś sprawdzonego. Natomiast ja sobie też zdaję z tego sprawę, że nawet mm, idąc do kogoś sprawdzonego, mm, zawsze może pójść coś nie tak. No i tego się właśnie boję, żeby przez przypadek coś nie poszło nie tak. No ale już właśnie rok temu, jak robiłam tą asymetrię, to już gdzieś tam się tak właśnie przymierzałam do jakiegoś takiego e, delikatnego powiększenia ust. Mm, ale też się bałam, dlatego mi właśnie wtedy um, no, ta pani doktor, która mi robiła tą asymetrię, zaproponowała właśnie wyrównanie, tylko tak delikatnie asymetrią. Asymetria to było zero przecinek pół mililitra dokładnie. No i podobał mi się efekt i przez chwilę tak właśnie miałam taki niedosyt, że mogłam może sobie je delikatnie powiększyć. No to teraz się na to zdecydowałam, prawie rok później. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żebym, wiecie, jakoś wyglądała. Co ja za pędzel wzięłam? Mm, o. Tym najjaśniejszym jeszcze sobie tutaj okolice oka rozświetlę. O. O. No, trochę się odcina jednak ten kolor podkładu od e, szyi i dekoltu. No ale trudno. Przetestujemy, zobaczymy. Takie, wiecie, czasy w ogóle liceum mi się przypominają. Jak w zimę, e, wiecie, wtedy każdy chciał być bardziej opalony. To jeszcze niestety były takie czasy, e, gdzie no, dziewczyny dość mocno chodziły na, e, no, na solarium w ogóle. Niestety. No i wiecie, te co nie chodziły, a też chciały być trochę opalone, no to używały takich, wiecie, albo w ogóle się używało, pamiętam, em, tych mm, samoopalaczy w ogóle też na twarz, to tak śmierdziało, wiecie, takie kiedyś samoopalacze jak były. E, albo właśnie jakiś taki ciemniejszy podkład się używało zimą, a potem się ubierało golfy, żeby nie było widać, wiecie, takiego odcięcia mm, buzia, a szyja dekolt. No takie czasy, takie czasy, słuchajcie, były. Eddie szczęśliwy, właśnie słyszę, że tutaj idzie zaglądnąć bez klosza. Wszyscy się w końcu wyspaliśmy, nie musieliśmy się martwić, wiecie, że, że coś jest nie tak, że zaskoczy, nie wiem, że pękną szwy i trzeba będzie jechać i nie wiem, coś tam działać, więc wszystko jest w porządku.
No i Eli jest już bez klosza. Tak jak widzieliście na ostatnim vlogu. No i tak, kochani, nie maluję się dzisiaj jakoś, wiecie, zbyt ambitnie. Muszę się zaraz zbierać. U, już jest siódma dwadzieścia cztery. Jeszcze muszę iść z Edunciem na e, szybki spacerek. Hmm. Nie mogę się tu odnaleźć. Szukam mojego tuszu do rzęs i nie widzę go tutaj nigdzie. Nie wiem, gdzie ja go wsadziłam. Robiłam wczoraj porządki tutaj przy tej mojej, powiedzmy, że toaletce, o jest. A ja się, ja mam tak, słuchajcie, że ja się bardziej odnajduję we własnym bałaganie niż we własnych porządkach, niestety. A jeżeli chodzi o biurko, w pracy też tak mam, po prostu, że to jest fajne, bo wiecie, nikt mi tam po prostu nie grzebie. Nikt nie wie, gdzie co jest, jest po prostu bałagan na moim biurku, taki, wiesz, kon-, wiecie, kontrolowany bałagan, to nie jest tak, że w ogóle jest jakiś dramat, ale ja wiem, gdzie co mam. A jak ja to potem pochowam, poukładam, to potem potrzebuję coś, jakieś dokumenty, słuchajcie, i ja się zastanawiam, gdzie ja to dałam. Także wiecie, artystyczny bałagan, artystyczny nieład, wszystko pod kontrolą. O, i powiem Wam ostatnio, w jakimś ostatnim makijażu pokazywałam Wam ten pogrubiający e, tusz z Sephory. Bardzo jest fajny, ale on fajnie wygląda do takiego właśnie mocniejszego makijażu. Natomiast jak sobie maluję same rzęsy, tak jak dzisiaj, e, to potrzebuję jakiejś takiej delikatnej szczoteczki, która też mi nie nawali jakoś mega dużo tego tuszu. E, I wtedy zawsze bardzo fajnie mi się sprawdza ten um, z Maybelline. Jeszcze nawilżenie ust. Mam resztkę jeszcze tego, wiecie, e, masełka, czy jak to się nazywało, Coco Rich Lip Balm z Hello Body. I zobaczcie, że właściwie mam pusto. Naprawdę jest bardzo fajnym produktem. E, I powiem Wam, że e, będę sobie domawiać. Na pewno. E, I ten balsam, ten masło do ciała i tak dalej. No po prostu uwielbiam to masło do ciała. Jest the best. Dzisiaj D K N Y. Powiem Wam, że ostatnio pytałyście mnie w komentarzach, żebym pokazała swoją kolekcję perfum. Ale no niestety, moja kolekcja perfum się mocno skruszyła. Zostały mi chyba trzy perfumy. Tu mam akurat tą Euforię Blossom. Tak, mam Euforię Blossom. Mam tego D K N Y Stories, którego cały czas używam, już mi dużo nie zostało. Przymierzam się do jakichś dwóch nowych zapachów, bo wszystko mi się, słuchajcie, pokończyły, pokończyło. Miałam jeszcze z Armaniego C, miałam właśnie z um, Douglasa ten taki zapach, który, zapach, który Wam pokazywałam, który ma tą nutę e, waty cukrowej.
No i pokończyło mi się wszystko jakoś tak, wiecie, nie miałam głowy do tych perfum. Ja, mm, ja też tak nie mam, że wiecie, mam trzydzieści perfum i tak dalej. Przynajmniej to jeszcze nie jest ten moment. Okej, kochani, jeszcze sobie znalazłam kolczyki, mm, których dawno nie nosiłam. Są to kolczyki z mm, Tousa. Pokażę Wam jeden. To jest taki misio yy, z masy perłowej i on jest taki, wiecie, mm, facetowany, tak się to nazywa chyba yy, poprawnie. Ten kamień po prostu jest taki, wiecie, oszlifowany. Bardzo je lubię. Pamiętam, że jak je kupowałam, były też czarne i te czarne są dość popularne, ale mam jeszcze takie malutkie misie z czarnymi cyrkoniami, więc nie chciałam kolejnych czarnych. Poza tym takich jeszcze u nikogo nie widziałam, a te czarne bardzo dużo osób nosi, czy to w wersji złotej, czy to w wersji srebrnej. Także dzisiaj takie uzupełnienie stylizacji Tousem. O. Mam też ten naszyjnik, który taki właśnie noszę teraz. Też go wygrzebałam, bo ja tak właśnie mam, że jak coś założę, to potem to yy, noszę, w ogóle tego nie ściągam. Śpię w tym, kąpię się i tak dalej. A jak już ściągnę, to potem nie noszę tego, wiecie, przez rok. I nic wtedy nie noszę. Nie lubię mieć jakoś dużo biżuterii, bo, yy, bo nie mam takiej potrzeby. O, i ten y, misiu tutaj, ten, ta zawieszka, nie będziecie chyba tego widzieć tu w kamerze, nie mam jak tego pokazać. I on, te srebro też jest jakby takie na, na wzór takiego fasetowanego kamienia, więc to fajnie ze sobą pasuje. Dobra, kochani, mamy siódmą dwadzieścia dziewięć. E, idę z Egim na spacer, jadę do pracy. No i potem mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać e, z zabiegu e, powiększania ust. A jak nie, no to pokażę Wam, jak wrócę, jak to wyszło. Tylko wiecie, te dziewczyny, które znają albo które już sobie robiły te zabiegi, to dobrze wiedzą, że te usta zaraz po zabiegu są takie i one dopiero tak po tygodniu, nawet po dwóch, jakby uzyskują swój faktyczny, taki docelowy rozmiar. Jak ja zrobiłam tą asymetrię, to też miałam przez tydzień czasu takie właśnie fajne usta. No i one potem już tro-, troszeczkę, wiecie, się um, zmniejszyły i finalnie um, była ta kwestia tylko wyrównania tej asymetrii, a nie jakiegoś takiego efektu powię-, powiększenia. Ale też te usta miały taki efekt właśnie ujędrnienia, takiego jakby wypełnienia. E, bardzo fajnie to, to wyglądało i fajnie się to nawet u mnie trzyma, a jakoś nie jestem też osobą, która, wiecie, pilnuje się z piciem wody, a powinna, a, a właśnie do takich zabiegów powinno się jednak dbać o to, żeby pić dużo wody, wtedy te efekty utrzymują się na pewno dłużej. Dobra, kochani, tyle mojego e, gadania. Ile? No, piętnaście minut już do Was mówię. Nie wiem, może coś z tego wytnę, <laughs> będzie krócej, a może nie. Dobra, uciekam. Trzymajcie się e, i do zobaczenia później. Trzymajcie kciuki, żeby ładnie wyszło.
Pani Kasiu, proszę sobie usiąść, proszę zobaczyć, w którym kierunku idziemy, czy to o to chodzi, proszę zobaczyć.
Mhm.
Tak, jest niewielki stopień powiększenia, natomiast nie zmieniam kształtu ich.
Mhm. Super.
Mhm. Będę modelowała teraz drugą stronę.
Hejka. <laughs> Tak jak widzieliście, trochę to bolało, trochę też um, niestety krwawiły mi te usta dość mocno, bo okazało się, że jakby na to też ma wpływ e, dzień cyklu, w którym e, jesteśmy, a ja jestem właśnie w czasie okresu, e, więc dość mocno mi te usta krwawiły, są mega opuchnięte, tak jak widzicie. I mam tutaj żel mm, arnikowy, coś takiego z marki Floslek. I to jest właśnie na rozszerzone naczynka, sińce, potłuczenia, obrzmienia. E, I tym smarujemy sobie po prostu usta, żeby nie powstały jakieś siniaki od nakłuć, żeby złagodzić te usta trochę, no i żeby zeszło to e, opuchnięcie. Mm, Także są opuchnięte, ale i tak jakoś nie wyglądają bardzo źle. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, jakby taki finalny efekt będzie dopiero gdzieś tak do dwóch tygodni, aż one się tutaj ładnie wszystko e, poukładają. I też tak za dwa tygodnie umówiłam się z panią doktor, żebym podjechała, żeby ona mi zobaczyła, jak to wszystko wygląda, czy jest w porządku, czy jest równo, no i wiecie, żeby po prostu e, zobaczyć, czy wszystko jest jak ma być. E, także, także tak to wygląda. Mm. Wiadomo, że są teraz, powiem Wam, <laughs> mega duże i nie mogę się do tego przyzwyczaić i, i tu akurat powiem Wam, że mam nadzieję, że, że trochę mi zejdą, bo, bo są mega duże. Także nakładam sobie ym, ten żel, ja już też jestem w piżamie, przed chwilą się wykąpałam, ale idę sobie jeszcze usiąść z Michałem przed T V. O. No i tak, słuchajcie. <laughs> Tak sobie to wymyśliłam. Dajcie znać, czy robicie sobie w ogóle jakieś zabiegi, czy robiłyście sobie usta, czy jesteście zadowolone, co w ogóle myślicie też o takich zabiegach. Ja zawsze Wam powiem szczerze, co robiłam i tak dalej. Nic innego nie robiłam na razie poza ustami. Jestem dalej w trakcie cały czas tych zabiegów na uda, dlatego że jakby uda były podzielone na przód i na tył. Przód skończyłyśmy, dajemy sobie jeszcze jakieś dwa tygodnie na takie zregenerowanie się jeszcze tkanek i na taki finalny efekt, ale już widzę efekt, także na pewno Wam gdzieś tam w kolejnych filmach opowiem o tych zabiegach modelujących na ciało.
E, I tak, i poza jakimś taką właśnie e, tematem ust nigdy nic nie robiłam, nic nie ostrzykiwałam, chociaż <laughs> tak sobie myślę, że może trzeba będzie o tym pomyśleć. Nie, żartuję, słuchajcie, na razie umawiam się do właśnie tej mojej koleżanki, która jest naturoterapeutką. Ona też wykonuje tak zwany masaż Kobido. E, jeżeli jeszcze nie wiecie, czym jest taki masaż, to sobie poczytajcie na internecie. Masaż Kobido, japoński lifting bez skalpela. E, I to jest po prostu bardzo taki mocny, em, intensywny masaż twarzy, e, który powoduje, że ta skóra się jakby ujędrnia i dlatego jest taki, mm, dlatego się nazywa japoński lifting bez skalpela. I powiem Wam, że moja przyjaciółka chodziła raz w tygodniu, zrobiła sobie pięć takich masaży i powiem Wam, zdjęcia przed i po, to jest jakiś sztos, to wygląda, jakby naprawdę była po jakiejś takiej, wiecie, operacji napinającej, podnoszącej wszystko. Także naprawdę sztos, więc też będę chodziła, więc też będę Wam e, potem pokazywała jakieś efekty, jak to wszystko wygląda. Te masaże nie są jakieś takie drogie, e, samo zdrowie, wiecie, nic nie oszczekujecie, nic nie aplikujecie, po prostu to jest, tak jak mówię, bardzo intensywny e, masaż. Może nie do końca taki, wiecie, relaksacyjny, dlatego że no jest intensywny, no po prostu trzeba mocno podziałać tutaj na tkanki, na, na powięź, żeby się trochę tutaj zliftingować. Także już nie mogę się doczekać. Też będę chodzić raz w tygodniu. Zobaczymy jeszcze um, po takiej pierwszej konsultacji, czy raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu, jak to wszystko będzie wyglądało. E, no i tak, kochani, tak to wygląda. Zobaczymy, e, co mi to da. Bo wiecie, kremy kremami, ale to też jest bardzo ważne, żeby dbać o tą skórę i w ogóle. No ale takie właśnie masaże to jest bardzo ważne. Ja Wam powiem, że nawet zauważyłam różnicę, jak nie używałam tej mojej szczoteczki z Dermofuture, czyli ten taki, wiecie, zamiennik Foreo, a jak zaczęłam ją używać, to też miałam, mam wrażenie, że ta skóra mi się tak wygładziła i tak dalej. I Wam też pokazywałam swego czasu, że mamie kupiłam taką szczoteczkę na urodziny, też używa i też jest mega zadowolona, jest w szoku, że gdzieś tam w jej wieku też taki masaż taką szczoteczką może dać jakiś fajny efekt ujędrnienia i troszeczkę takiego, wiecie, napięcia, e, czyli takiego mini efektu anti-aging. Po prostu powiem Wam, że bardzo, masaże są bardzo ważne e, i to jest że gdzieś tam połowa sukcesu, żeby gdzieś tam sobie troszeczkę zatrzymać czas i wspomóc sobie tą skórę. Także dlatego zdecydowałam się na, na te masaże, bo nie chciałabym już tutaj nic więcej ingerować e, i nic więcej działać. Patrzę w ten podgląd i widzę te wielkie usta. I mówię, mam nadzieję, że ta opuchlizna mi zejdzie. Nawet ciężko mi się teraz, słuchajcie, mówi, bo bardzo bolą. One są oczywiście przed zabiegiem posmarowane takim kremem znieczulającym, więc wszystko macie takie, wiecie, jak od dentysty, czyli tak w ogóle nie czujecie ust, ani tutaj tej części twarzy, są takie, wiesz, wiecie, tak to mrowi i tak dalej.
No i potem jest oszczykiwanie, które i tak no, boli, które i tak czuć, no nie da się tak całkiem znieczulić, że po prostu nic. No i tak, kochani, mam nadzieję, że, mm, że Wam się podoba. Chociaż, tak jak mówię, finalny efekt będzie dopiero gdzieś tam za, za tydzień, e, za dwa. Także tyle, kochani, z dzisiejszego dnia. E, do zobaczenia w kolejnym filmie, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Miłego dnia Wam życzę.